Chciałbym serdecznie wszystkich powitać w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Maius. Wszystkich, którzy przybyli na wystawę twórczości pani Izabeli Chmielińskiej-Zbrożek, jej rysunków i malarstwa.
Ja się bardzo cieszę, że ta wystawa właśnie w Collegium Maius w naszym muzeum, ale to więcej niż muzeum, w sercu Uniwersytetu Jagiellońskiego ma miejsce. Ja nie ukrywam, że malarstwo to moje takie bardzo istotne hobby w życiu i podpisuję się pod tym, co śpiewa mój przyjaciel Andrzej Sikorowski, bard Krakowa, że o Piotrze Skrzyneckim, że tam zaczął oglądać obrazy. Bez obrazów wszak trudno jest żyć. Ja się pod tym podpisuję obydwiema rękami i życzę Państwu, żeby te odbieranie tego piękna pozostało na dłużej. Portrety są świetne, portrety są piękne, piękno można tylko chłonąć.
W każdym człowieku jest coś pięknego, a przede wszystkim w dzieciach, które są takie bezbronne i, i nie są zakłamane, nic nie udają, więc dzieci uwielbiam malować, ale dorosłych też i nawet bardzo, bardzo, zresztą tu widać w tych, na tych rysunkach, że bardzo dojrzałych ludzi też. No, to piękno jest w każdym człowieku. W ogóle plastyka i muzyka to idzie jakoś w parze. Ta wrażliwość jest, jest bliska tym, tym sztukom. W związku z tym no, chętnie maluję dzieci właśnie muzyczne i muzyków.
Twórczość pani Izabeli jest takim wiernym odbiciem jej osobowości. Jest to os- osoba niezwykle delikatna, niezwykle wrażliwa i rzeczywiście prace, które zostały tutaj wystawione, portrety przede wszystkim, bo kwiaty przy okazji, ale chodzi tu głównie o te portrety, one są odbiciem tego, co jest w pani Izie, czyli są bardzo subtelne, bardzo delikatne. I tak zresztą jak napisałam we wstępie do katalogu, że pani Iza jest po jasnej stronie życia i ją to w zasadzie tylko interesuje. Coś w twórczości mówię, Bo rzeczy agresywne, ekspresyjne bardzo, te sprawy jej nie interesują, ponieważ ona szuka takiego naturalnego piękna, spokoju, harmonii i to wszystko widać w tych właśnie i obrazach, i rysunkach. I jeszcze jedno, bo w, na mapie współczesnej sztuki, prawda, gdzie są tak różne tendencje, różne formy ekspresji, to muszę powiedzieć, że to jest twórczość bardzo niszowa, bardzo, ale z drugiej strony jest to twórczość, która się podoba ludziom.